Robicie z nas potworów, którymi nie jesteśmy. Do Polski od zawsze ciągnęło ludzi z całego świata, żółtych, czarnych. Dla nas to nie miało żadnego znaczenia. Tak naprawdę, jeśli to był dobry człowiek i chciał z nami żyć, my go przyjmowaliśmy. Co się zmieniło? Co się zmieniło w Polakach? Jak za wszelką cenę ktoś w zdrowe ciało chce wszczepić chory organ, ciało się buntuje. Walczy. Próbuje odrzucić chory organ. I tak jest właśnie w Polsce teraz. Zobaczcie. Widzimy, że ten eksperyment nie działa. Nie zadziałał w Niemczech, nie zadziałał we Francji, nie zadziałał w Anglii. Za wszelką cenę ktoś teraz nas chce wpakować w ten bigos. Bronimy się. Coś wam powiem. Na pierwszy strzał, pomijając już tych, którzy przyjechali teraz, za czasów PiSu, te wiecie, wizy za hajs i tak dalej. Na pierwszy strzał ma przyjechać do Polski 60 tysięcy ludzi. Chciałoby się powiedzieć rodziny z dziećmi. Nie. Zwykle to są młodzi mężczyźni w średnim wieku. Oni swoje rodziny zostawili gdzieś na świecie. 60 tysięcy. Sprawdźcie teraz. Ile ma przeciętna rodzina muzułmańska? Między 4 a 8 osób. To teraz wam coś powiem. Mówi się już głośno o tym, że trzeba zacząć myśleć o tym, żeby łączyć te rodziny. Ale nie wysyłać ich tam, do ich rodzin. Tylko ich rodziny przysyłać tutaj do nas. No to przyjmijmy sobie, że nie żadne 8, tylko niech jeszcze przyjedzie 3, 4 osoby do tego delikwenta, który przypłynął do Europy na pontonie. Mówicie, nie masz litości, podburzasz. To są biedni ludzie. Kurwa, nie mam najmniejszej wątpliwości. Przypuszczam, jak uciekają od siebie, to są biedni ludzie. Pomagajmy im tam. Nie przyciągajmy ich tutaj. Pomagajmy im u nich w domu, u nich w krajach. Zawsze to robiliśmy. Od zawsze pomagaliśmy Afryce. Od zawsze pomagaliśmy Azji. Róbmy to dalej. Uwaga. 60 tysięcy, tak? No to 60 tysięcy razy 4. 240 tysięcy. 240 tysięcy. A 60 tysięcy to jest tylko na pierwszy strzał. Zgodnie ze statystykami z Niemiec i z Francji, po 25 latach ta suma się podwaja. Czyli to już jest pół miliona. Tylko z 60 tysięcy.
Podburzam. No i teraz coś wam powiem. Ja jestem z Warszawy. W moim środowisku, w mojej bańce jest cała masa obcokrajowców. Prowadzę biznesy, które są oparte na obcokrajowcach. Cudownych ludziach, którzy się z nami zasymilowali. Zdają egzaminy, uczą się języka polskiego. Chcą żyć w tym kraju, chcą się związać z tym krajem, widzą siebie w tym kraju za 5, 10, 20 lat, ale normalnie, na normalnych zasadach. Oni walczą o to, rozumiecie? Nic im nie jest dane, żadne zasiłki, oni tego nie chcą. Zapieprzają tak samo jak my. Wymieniamy się usługami. Normalnie, nie? A widzicie tutaj coś normalnego w tym, że wszczepia się nam na siłę setki tysięcy ludzi? Pomijam aspekt, czy ci ludzie się zasymilują, czy oni będą chcieli być Polakami. Bardzo proszę, postawcie się w ich sytuacji. Mieszkacie sobie w Niemczech. Lepiej, gorzej, socjal wpada, życie ogarnięte i nagle ktoś łapie was na ulicy i wypieprza was do innego kraju. Chyba macie prawo być wkurwieni. Ktoś wyrywa was z waszego środowiska już takiego. Oni się nie zasymilowali. Oni tam nie żyją z Niemcami. Oni mają tam swoje enklawy i ktoś wyrywa cię z tej enklawy i przerzuca cię do innego kraju. Co byś zrobił? Bo to chyba może rodzić jakieś emocje. No jak? Myślicie, że nie? Że to się będzie odbywało tak? Oni powiedzą, dobrze, spoko, Polska też fajnie. To będzie hardcore. Mam nadzieję, że się mylę, ale to będzie hardcore.